Smakowite spaghetti z cukinii, zatopione w aromatycznym sosie pomidorowym, smakuje rewelacyjnie. Cukinię przygotowuję na parze, dzięki temu jest chrupiąca i pełna smaku. Polecam do wypróbowania, a po inne przepisy zapraszam Was na mojego bloga www.talerzpokus.tv. Zaczynam od przygotowania sosu. Najpierw drobno kroję pora i przesmażam go w garnku na rozgrzanej oliwie. Czosnek kroję w cieniutkie plasterki. Dodaję go do pora i smażę krótko, aby się nie spalił i nie był gorzki. Teraz obranego ze skóry pomidora kroję w drobną kostkę. Dodaję go do pora i duszę przez kilkanaście minut, aż się rozpadnie. Uduszone pomidory z porem blenduję. Doprawiam papryką, solą, świeżo mielonym pieprzem. Dodaję też zioła prowansalskie. Mieszam i gotuję sos jeszcze przez kilka minut, aż odparuje i odpowiednio zgęstnieje. Następnie przygotowuję żółtą i zieloną cukinię. Myję je pod bieżącą wodą. Odcinam końcówki i obieraczką z funkcją cięcia na paseczki tnę warzywa. Jeśli nie macie takiej obieraczki, to potnijcie cukinię nożem. Najpierw na cienkie plastry, a potem na paseczki. Cukinię przekładam do garnka do gotowania na parze. Gotuję ją pod przykryciem przez kilka minut. Powinna być al dente, chrupiąca i soczysta.
Ugotowaną cukinię przekładam do miski. Dodaję łyżeczkę oliwy z oliwek, delikatnie mieszam i podaję z sosem pomidorowym. Cukiniowe spaghetti można też posypać świeżą, poszatkowaną bazylią i parmezanem. Jest naprawdę pyszne. Polecam do wypróbowania i zapraszam na www.talerzpokus.tv.